Hello widzowie, z tej strony Franix. Witam was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie jest ze mną gość
Andix.
Antix, ale okej. Wiem, dzisiaj nagrałem odcinek z tych początków, jakich ja tu zacząłem. Ale no pomyślałem, ej, a może se nagram z Antkiem, Antixem. No i widzicie. No to mamy gościa specjalnego, nie?
No.
Przywitaj się
Siema widzowie.
z życiem, Antek, witaj!
Witajcie widzowie.
Z życiem, mocniej!
Siema widzowie.
Ach, on nie ma życia.
No to ty się przywitaj.
Siemano widzowie! Ha, wygrałem. Dobra.
My się nie ścigamy. My się nie, my nie robimy zakładów.
No to jak... O! Miałem powiedzieć, jak ostatnio mówiłem, kopaliśmy się tu, a właśnie próbowałem to skopać i znalazłem coś. Jak ludzie tego nie mogą kopać. Dobra, pójdę na spawna na chwilę.
Ukośnik spawn się pisze.
Ech. Dobra, lecimy na spawna, widzowie.
No. Franix.
Mm?
A ile leci? A tutaj można sprzedawać?
Można.
A ile by kosztowało? A ile by można... A ile by kosztowało?
Mów głos.
A ile by kosztowało 40 żelaza? 14 żelaza.
Dużo.
A jeden emerald?
Dużo.
Bo ja mam jednego.
Dobra, widzowie, pójdę na random tepa, bo gdzieś musimy mieć państwo. Potrzebujemy ogólnie hajs, żeby zrobić państwo, więc...
No wiem, dlatego ja chcę sprzedać.
O kurde, lag. Dobra,
Też tak mam.
myślę, że tu by gdzieś dobrze było. Chciałbym zbudować coś więcej niż tylko jakieś mury albo coś. Co to było, widzowie?
Co?
Miałem takie lagi, że to szok. Oh my god. Dobra, oddalamy się.
Oh my god!
Aha, lag.
A.
Świetnie, marzyłem o lagu.
Fajnie. Masz głos.
Twoje marzenia się spełniły.
Dobra, tutaj gdzieś będziemy mieli tego miasto. To piszemy K spacja nie P Pa K R E K A C R E A T Loli. Ej, nie działa. Pa. Pan. Nie. Widzowie, muszę iść chyba znowu na spawna. Wiem, że stracę tą miejscówę, ale trudno. A, o, lepiej.
Franix? A ile leci po 50? Tego pomarańczowo-zielonego.
Nie wiem jeszcze. Lecimy na spawna, widzowie. Okej, jak się tu tworzy państwo? Opis. P, C, R, T, P, C, R, A, T. Dobra, i Loli. Aha! Widzowie, potrzebuję 5000. Och, widzowie, muszę mieć dużo pieniędzy, żeby to zrobić. Więc pójdziemy sobie na random tepa i wszystko sprzedamy.
Mogę ci pomóc.
No to Antik zaraz się tepnie do mnie.
Ale nie będę się tepał na razie, bo ja robię kopaliska teraz.
O, tu jest ładnie. Tu sobie stworzymy.
Ja mam tutaj, Franik, dużo kopalnia, bo tutaj wszędzie widzę złoto i żelazo. Jednego emeralda zebrałem.
Dobra, tutaj będzie wszystko. Dobra, to my se zatem czas. Że Antka jeszcze nie ma, to zrobimy. Co by tu zrobić?
Czekaj, to jest zaraz wejdę. Widzowie, gdzie ja mam moje cenne drewno? Ach, muszę odebrać skita. Kit. Wezmę sobie to, wiadro z wodą i gites. Aha. Aha. Okej, widzowie. Tego się żem nie spodziewał.
Czego? Franix.
Okej, to. Zaraz. Hop. Hop, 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 hopa i hopa.
Franix.
Zaraz Antoś do nas tak dołączy, a my za ten czas zrobimy jakąś nam bazę. Więc może tutaj, widzowie, co wy myślicie? Dobra. Kopiemy się po prostu pod ziemię i zrobimy. Okej. Hopa. Zrobimy sobie jeden crafting. Okej. Postawię go tu. Teraz mam więcej do wyboru. Okej, weźmiemy sobie dużo pieców. Hop, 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 hop. Czekajcie, bo coś mi każe coś zrobić. Max. Max. Robimy. Dobra, nie pytam, widzowie. Mamy takie. Dobra. Węgiel to. Tu weźmiemy.
Hop, hop. Tutaj sobie damy miedź. I to na razie tyle. Widzowie. Zaraz do was dojdę. Widzowie, dostałem właśnie klucz, więc pomyślałem, że go ze mną otworzycie. Idziemy, widzowie, do skrzynki. Epickiej oczywiście. Bo taki klucz dostałem, widzowie. Trzeba ten otworzyć. Ile tu graczy jest? Matko, ja się do skrzynki nie mogę dostać. Dobra, otworzymy sobie z animacją. Teraz każdy zostawia lajka i subika, a ja otwieram skrzynkę. Błagam, coś dobrego. Może jakiś kilof świata? Co, widzowie? Please, coś dobrego. Wow! Widzowie, tego się nie spodziewałem. Ziemskie runy. A no właśnie, ja nie mam diamentowych spodni, których dropnąłem. Zobaczmy sobie w Enderchestie. No, nie wziąłem. Okej, widzowie, mam. To lecimy na homa. To lecę. Dobra, widzowie, lecimy z tym. Antoś właśnie też sobie otwiera skrzynki, widzowie. Jemu też zostawcie lajka. Dobra, wejdziemy sobie do sklepu. Sprzedamy je trochę. Dobra, to na początek trochę tego. Uuu, spoko cena nawet. Szmaragdy teraz. No, za wiele to nam nie dało chyba. Diamenty bym sprzedał, ale nie zrobię tego. Sprzedałem to. I miedź najtańsza.
400 dolarów mamy ogólnie. Ile za blok diamentów? 750 zeta. Z diamenta 80. Dobra, widzowie. Antek nie może na spawnie znaleźć skrzynek. Czy ja na serio postawiłem drewno, a ja nie mam siekiery. Dobra. Przez chwilę myślałem, że miałem laga. Czy ja zgłupiałem? Widzowie, no. W ogóle to lagi mam. Straszne. Oh my god. Oh my god. Dobra, zacznę coś budować. W końcu. O, dobra. Antix, tepaj się. No chodź, tepa. Dobra. Antix się zaraz tepa. My tu królestwo zrobimy. A, jednak Antix zmienił zdanie i będzie kopał. Dobra, widzowie, zrobimy tutaj takie... Zrobimy tutaj takie mury, widzowie. Okej, tutaj będzie tak. Myślę, że to będzie o takie. O. Za duże to nie jest, ale przynajmniej przydatne. I wiecie, co ja zrobię? Jak to, co ja będę chciał sprzedać, się sprzedaje dobrze, to jestem zarobiony do końca życia, nie? Sklep. Wchodzimy sobie w sklepik. Sklep z takie te bloki. Ile chodzi taki blok śniegu?
Okej. To nie mogę. O, to by mi się przydało. Takie mury z betonu bym zrobił. Ale nie zrobię na razie, bo mnie nie stać. Dobra, wejdziemy sobie tu. Potrzebuję jedną taką rzecz. Jak dynia. Żeby tę dynię mieć, to muszę ją jednak kupić, bo nie mam środków do niej. O, spawnery. Jak pierwszy raz gracie, to spawnery są najlepsze w zarabiania. O, produkty rolnicze. Można sprzedawać takie... O, wieprzowina. Dobra, wiem, co będziemy sprzedawać, widzowie. Muszę sobie kupić spawner świń. Ale na razie zajmę się tym. Hopa, hop. Dobra, widzowie, robimy tak, tak. Mamy ogólnie 400 dolarów, więc może bym w coś zainwestował. Może w jakieś jagody też się dobrze sprzedają. Dobra. Top. Gotowe. Może bym to trochę powiększył kiedyś, ale na razie mi się nie chce. Dobra. Co by tu zrobić? By się przydało trochę zrobić jakiegoś seta, nie? Tylko jakiego by tu można zrobić? No może diamentowego bym zrobił w sumie. Hop. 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 Okej, i jeszcze hełm bym zrobił. Ale to by mi pieniędzy stało. No dobra, kupię. W taką zbrojkę dla bezpieczeństwa warto inwestować. Okej.
Okej, wyrzuciłem tą swoją starą zbroję. A wezmę sobie tą nową. Hop, hop, hop i hop. Jestem diamentowy. Z tym bym coś musiał zrobić. Chcesz? O kurde! Mam. Okej, chyba wiem, widzowie, co z tym można zrobić. Okej. Dobra, wyrzucamy sobie to po kolei. Widzowie, sorry, że tak mało się odzywam, ale no, nie mam o czym gadać. Poczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, skończę na tyle ten odcinek, bo no wiecie, już długo on trwa. Nie chcę za długi zrobić. Ja coś tam jeszcze porobię. Jak skończę, to pewnie przestanę, wyłączę sobie grę. Na razie, trzymać się.